Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Marvel's Avengers, gdzie wracamy na nasze misje główne. Dzień dobry, pustkowia. I mam nadzieję, że będziemy mogli zmienić bohatera, chociaż gra sugeruje, że wcale nie powinno być tak źle. Moc misji dziewiąta, wyzwanie drugie, poziom trudności. Ruch oporu odkrył placówkę AIM zajmującą się badaniami nad Inhumans Venture Reach w Wyoming. Dr Pym chce, żeby Avengers włamali się do tego obiektu i znaleźli dowody przestępstw popełnianych przez AIM. No to co? Lecimy tam. Jak rozumiem, będziemy mogli zmienić bohatera, ale również będziemy lecieć tam całą paczką.
AIM prowadzi eksperymenty na Inhumans w różnych ośrodkach w tej okolicy. Teraz, kiedy mamy wsparcie, możemy dość łatwo dostać się do jednego ze starszych ośrodków.
Brzmi nieźle. Unieszkodliwiliśmy jedno z ich dużych laboratoriów na północnym zachodzie.
Zasadniczo tak.
Dzięki. Nie posiadamy zbyt wielu danych, ale teraz może uda nam się zdobyć więcej.
Mimo wszystko myślę, że na tę misję polecimy jako Kamala, bo trzeba popracować nad jej poziomem, żeby się nie okazało, że w którymś momencie nie możemy ruszyć naprzód, no bo ma za mało mocy.
AIM tworzy bazy w małych miasteczkach na wiejskich terenach Zachodu. Podejrzewamy, że wykorzystują je jako laboratoria i przeprowadzają eksperymenty na miejscowej populacji Inhumans.
Nie wierzę, że to wszystko dzieje się tuż pod nosem państwa.
Oni mają w Waszyngtonie dużą siłę przebicia, a do tego koneksje we wszystkich większych korporacjach. AIM miało 5 lat, by zapuścić korzenie. Pokonanie ich wcale nie będzie łatwe.
Od czegoś trzeba zacząć. Od nas zależy, jak to się skończy.
Mówisz jak jeden z Avengersów, którego znałem. Ten ośrodek był głównym laboratorium AIM, ale od jakiegoś czasu bardziej skupiają się na swoim głównym więzieniu, a to oznacza słabszą ochronę.
Zrozumiano.
Pozwólcie Jarvisowi przeskanować okolice. Musimy wiedzieć, z czym się mierzymy.
Zaznaczyłem placówkę
No dobrze, ale jeżeli mamy się mierzyć z czymkolwiek, kimkolwiek, to mamy jeszcze 2 punkty do rozdania, więc zobaczmy, na co by można było to wykorzystać. O proszę, pierwsze co, to możemy odblokować w końcu sobie obronę, czy też ten kontratak, kontruniki, zwał jak zwał, coś czego nam brakowało cały czas i teraz będzie można przynajmniej bronić się przed ich natarciem. I tutaj widziałem fajną rzecz, a mianowicie chwytanie naszych przeciwników w rękę.
na twoim HUD.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Uwaga na patrole.
Dziękuję, że to robicie.
Chociaż tyle mogę zrobić. Dzięki wam udało mi się przetrwać w beznadziejnych sytuacjach. Sam fakt istnienia ruchu oporu oznaczał, że mamy szansę.
Chyba szanse wreszcie przechylają się na naszą stronę.
No proszę. O. Mieliśmy sprawdzić, tylko nie wiem, czy się... O, już są chyba zaalarmowani. Mieliśmy sprawdzić, czy uda się ich załatwić tak z ukrycia. Ale no nic, w tym przypadku przetestujemy.
Myślisz, że znajdziemy dowody na to, że AIM krzywdzi Inhumans?
O. Działa. Działa. Zaraz chwycimy znów. Ciebie też można chwycić? Oj nie, ten nie jest małym, jest małym. Tylko teraz tak, jakbyśmy chcieli rzucić, to chyba trzeba jeszcze rozwinąć sobie dodatkowe zdolności. Taka wersja beta chwytów nam tu wskoczyła, jak rozumiem. Ty, kolego, te skrzynki są nasze.
Dobrze, ktoś do obicia.
Tu jest całe miasto przed nami, a wydawało się, jakby to była jedna wielka wiocha. Znaczy wiocha. Nawet nie wiocha, przedmieścia. Znaczy nie mogłoby być przedmieścia w momencie, gdy nie wiedzieliśmy, że to jest miasto. Po prostu pustkowia, pustynia, o, to jest dobre określenie. Zbieramy te części, chociaż przyznam po naszym live'ie, że chyba aż tak bardzo nie opłaca się za nimi ganiać, bo za wykonanie zadań frakcji dostajemy aż 150 sztuk części.
Szli goście!
Na przykład te ratowanie ludzi i tak dalej, i tak dalej. Tylko trzeba oczywiście wcześniej przyjąć sobie te zadania, bo często to są zadania dzienne.
Więc budujesz ruch oporu w sekrecie od tylu lat?
Niecelowo, przynajmniej nie na początku. Wielu z nas było wcześniej złapanych przez AIM. Kiedy zrozumieliśmy, że nikt po nas nie przyjdzie, wydostaliśmy się i zaczęliśmy planować na własną rękę.
Okej. No, co nie zmienia faktu, że
Jednemu z naszych sojuszników z ruchu oporu przydałaby się pomoc.
biegając jako Kamala, warto by było rozejrzeć się za jakimiś rzeczami do wzięcia.
Jak myślisz, gdzie trzymają Inhumans?
Laboratoria badawcze.
Być może tu! Odejdź!
A macie, AIM!
No proszę. Zastanawia mnie też, jak wygląda system podziału punktów doświadczenia w momencie, gdy walczymy w trójkę. Czy tylko ten, który dobije przeciwnika, dostaje punkty, czy każde uderzenie jest jakoś przeliczane na punkty, czy jeszcze inaczej to może wyglądać? Czy po prostu, jak to standardowo w party game'ach ma miejsce, nawet jakbyśmy nikogo nie zabili,
Udało się. Tio, rób swoje.
to i tak dostaniemy punkty.
Już jesteście bezpieczni.
Trochę żałuję, że już po wszystkim.
Okej, możemy w takim razie lecieć dalej, no być może są tam skrzynki, ale lecimy na misję. Jeszcze sobie wrócimy. No, te zadania poboczne są naprawdę ciekawe tak do gry we własnym zaciszu domowym, może to jest dobre określenie, no bo nie wiem, czy do oglądania też tak mogą się...
Dowalimy im!
Mamy z ukrycia to, co chcieliśmy zrobić, tylko szkoda, że go nie załatwiło to w całości. A możemy cię... Nie, jego nie możemy chyba chwycić.
Więc one są fajne, żeby pograć tak samo ze znajomymi, po pracy, po szkole, ale nie wiem, czy nadają się tak bardzo na odcinki. Zrobimy sobie jeszcze jakiegoś jednego, dwa live'y, nim zobaczymy finał tej gry. I wtedy zdecydujemy, co dalej z tymi pobocznymi zadaniami. Gdzieś coś to miało być w okolicy.
Uuu, czy tu się robi gorąco?
162, dobra, jak mamy tam swoich kolegów, to niech oni biegają, my polecimy od razu za skrzynką. No jednak inaczej się tu biega, jak nie jesteśmy sami. Sami musimy uważać na zdrówko, bo te potrafi szybko zjeżdżać, chociaż... O, już nas znają po imieniu. Zakładam, że gdzieś też w naszych zdolnościach kryje się możliwość.
Jedna z placówek, gdzie AIM przechowuje sprzęt. Warto otworzyć, jeśli zdołacie aktywować odpowiednią sekwencję.
Uwaga, to może być pułapka.
Ale mówi, że już jesteśmy przy tym, czy bardziej chodzi o tę okolicę?
Wiesz już, w co się pakujemy, Jarvis?
W środku będę w stanie przeprowadzić skan, by wykryć dostępną technologię. W okolicy jest skrzynia z wyposażeniem.
Okej, to chyba to jest ta placówka. No trochę nietrafione. Kamalo, gdzie są nasi koledzy? O, jakieś nowe drony. No, nie broń drona! To się nazywa poświęcenie. Tylko, gdzie są nasi znajomi? To my sobie pójdziemy po skrzynkę. Czekaj, nie pilnuj tej skrzynki, wieżycz. Masz już wolne? Widzę już pierwszy przycisk. Nie wiem, będą aż cztery. Raz, dwa. Widzę już pierwszy i drugi przycisk. Bawicie się dobrze, panowie? Bo my szukamy przycisk numer 3 i 4 nie jest tak tu ładnie na widoku.
Toni miażdżyć!
A to nie się, to bardzo się cieszyć. To swoją drogą, tak też przerabialiśmy to na live'ie. Nieraz te przyciski są bardzo dobrze skryte. Co przyznam, że jest bardzo fajną zabawą ich poszukiwanie. I sprawia dużo satysfakcji, że to nie jest taka zabawa na zasadzie, że są, bo są te przyciski, tak? To takie niewdzięczne zadanie, które w sumie nic nie wnosi, bo nie ma żadnego wyzwania. A tutaj jak widać, nie mamy tego czwartego przycisku, ale zaraz go znajdziemy. Dobra, coś się tu świeci u góry. 3 i jeszcze 1, 4. No odejdź duży.
Dostęp przyznany.
Mamy wszystko.
Cokolwiek jest w środku, należy teraz do was.
Rozumiem, że to w środku jest tutaj. Złota skrzynia. No, no, coś za czym uwielbiamy biegać.
Jednostki zasób. Ty, dawaj strój. Dawaj się w coś ubrać. No niestety, a może... Nie, niestety, nie ma tak dobrze. Warto się rozejrzeć, bo to jeszcze jest tak często dostęp do innych rzeczy. Jak tutaj. No, a teoretycznie to jest też ból, że trzeba przejść po tych elementach, żeby je podnieść. Moim zdaniem można by było rozwiązać to jakoś inaczej. Ty, włączcie, o, włączcie nam tu u góry to. Bo byśmy nigdy stąd nie wyszli. I lecimy na misję, żeby nie było. Może te dwa znaki zapytania, co jeszcze nie są związane z misją, zrobię teraz na szybko. One są w tym stylu, co mieliśmy tutaj przed chwilą, a później spotkamy się... A dojdźmy do miejsca, w którym się spotkamy. Co nas tam śledzi? Drony? Drony. Spotkamy się gdzieś przed wejściem na misję, chociaż widzę, że chyba te znaczki
Uważaj na tyły.
będą po drodze. Pierwszy mamy już tutaj.
Niedaleko was znajduje się specjalna wroga jednostka. Być może znajdziecie przy niej coś przydatnego, jeśli ją pokonacie.
Zachęcił nas. O, dziękuję, panie Hulk. Gdzie jest ta specjalna jednostka? Możemy ją zaskoczyć i... Oni już chyba wiedzą, że tu jesteśmy. O, a co on taki mocny? Zobaczymy, czy teraz też będzie taki cwany.
To prosto z serca!
No przyznam, że ta specjalna jednostka... O, o. Trzyma się całkiem nieźle. Ile jeszcze sekund mamy? 5 sekund na powiększenie, więc dobrze by było go w jak największym stopniu uszkodzić. Jeszcze łapka? Mamy go! <laughs> Zróbcie hałas. Niestety Hulk nam zabrał finishera. Ale dobrze, coś podnieśliśmy, jak rozumiem. Idziemy do kolejnej specjalnej jednostki, czy specjalnych rzeczy. O właśnie, a ciekawe, czy jak ręką zahaczymy? No niestety, ręka nie może tego podnieść. Trzeba samemu najść na te miejsce, co może trochę szkoda. Ale okazuje się, że nawet przez to coś nie przejdziemy. Można było w ogóle ominąć całą okolicę. Chyba że te drzwi nas by miały tam wpuścić. No dobra, nie ma komu otworzyć. Wychodzimy na zewnątrz. I idziemy tak, intuicja nas prowadzi. Chociaż czy mogę zaufać swojej intuicji? Nie wiem. Ale chętnie się dowiem. Nie, no zupełnie inaczej się biega, jak mamy wsparcie za plecami. Pytanie, czy to 110 metrów to jest obok wejścia, czy jednak mamy i tak przejść tam, gdzie nas prowadzi główna misja. I zaliczyć dwie pieczenie. Znaczy nie to, żebym chciał zaliczać pieczenie, tak? Tak przenośnie, powiedzonko, tak? Dwie pieczenie na jednym ogniu. Upiec dwie pieczenie, o, lepiej niż zaliczyć.
Do dzieła!
AIM uruchomiło procedury alarmowe.
To rozumiem, że źle, <laughs> tak? Co z naszym łapaniem? Znaczy wygodne jest to, że... Dzięki, Hulk, że możemy złapać. Ale z drugiej strony... O, trochę to bolało nawet. Ale z drugiej strony przydałby się jeszcze jakiś rzut do tego łapania, tak? Bo samo to, że złapaliśmy, no to jest połowa zabawy. Tym bardziej, że sam chwyt nie zadaje aż tak wielkich obrażeń. Co to? Ładne to. Jakieś takie międzygwiezdne, galaktyczne moce. Nie wiem, czy to... Być może to coś z naszego stroju się właśnie odpaliło. Właśnie, unik. Mieliśmy przetestować też uniki. Idziemy zobaczyć. No, dajesz. Ha! Jakie to piękne! I to jest właśnie całe piękno tej gry, a jednocześnie może trochę szkoda, że w momencie, gdy nasza postać będzie miała fajne kombinacje do wykorzystania, coś, co naprawdę cieszyłoby oko, my będziemy już po fabule. Kamizelka. Dobrze. Ktoś też jeszcze żyje?
To miejsce nie wygląda na przyjazne dla gości.
Wystawię im złą opinię.
Bez przesady, bawimy się bardzo dobrze. Interakcje dystansowe. Na niektóre obiekty działają wyłącznie ataki dystansowe. Przerabialiśmy to już.
Musicie zneutralizować węzeł ochrony.
Plan zakładał co innego.
Co teraz zrobimy?
Jeśli zniszczycie dwa transformatory na górnym poziomie, drzwi windy powinny się otworzyć.
Okej.
Słodkich snów, kochanie!
Rozumiem, że to jest transformator numer 1, więc możemy kliknąć? A, przytrzymaj. No dobra. Chciałem dobrze. I teraz uderzaj? No trochę się pospieszyłem.
Dobra robota.
Jeden z głowy, został jeszcze jeden.
Swoją drogą trzeba przyznać, że wiele tutaj takiej interakcji z obiektami jest w tej grze. To nie jest cały czas powtarzalna jedna sekwencja, tylko no, mamy coś tutaj wyciągnąć, coś tam przestawić, coś włączyć. Te przyciski się różnią, jedne są w podłodze, drugie na suficie, w ścianie i ach, tak samo tutaj niszczymy. To jakieś wysunięte rdzenie, to jakieś zewnętrzne rdzenie, serwery i inne takie zabawki.
Udało się. Do walki.
Szczegóły, ale cieszą. I co? Nowy awans, nowy punkt umiejętności, ale to sobie rozdamy już później. Ładujemy się.
Udaj się do następnego celu podróży. Piękna misja główna. Ty, a nie zapomniałeś tego? Człowieka żelazo?
Też cię schwytali? Dlaczego to zrobili, skoro nie jesteś z Inhumans?
Według Tarletona każdy, kto posiada moce, jest zagrożeniem. Dopilnowali, żebym nigdy więcej nie użył moich. Zmienili moją fizjologię w taki sposób, że kolejna zmiana rozmiaru mnie zabije.
Tak mi przykro. Gdzie dalej?
Dane wskazują na istnienie tajnego laboratorium na końcu tego korytarza. Szukajcie w pobliżu skrzyni z wyposażeniem.
No ten głos Google naprawdę cieszy w tej zabawie.
Uwaga, mamy tu złych gości.
Przerabialiśmy coś podobnego. Wiecie co, nawet tak pochwaliłem grę, że dostajemy cały czas nowe rzeczy, nowe miejsca, ale mam wrażenie, jakby tę sekwencję drzwi
AIM wie, gdzie...
już raz byśmy przerabiali. Czyżbyśmy po raz drugi przyszli do tego samego centrum? No, wyłącz, wyłącz. Nie, musimy wejść wyżej. Tak to jest właśnie z lenistwem. I ostatnie było gdzieś tutaj. O właśnie, dosłownie ten sam magazyn. Nie, nie. No dobra, mamy otwarte drzwi. Przyznam, że może się pospieszyłem z tą opinią, że nie powtarzają się te miejsca i co chwilę nowe zadania, bo jak widać potrafią się powtórzyć, ale coś, czego ostatnio nie zrobiliśmy, czyli piętro wyżej też gdzieś tam skrzynka się do nas uśmiechała i właśnie nie mogłem przeboleć tego, że nie skorzystaliśmy z przejścia, skoro to tutaj było. Co najlepsze, nawet skrzynki leżą w tych samych miejscach za każdym razem. Okej, mamy trochę ulepszonego stroju, dlatego tak nie pędzę ze zmianą tego, co nam tutaj wpada, bo wychodzę z założenia, że prawdopodobnie... O, co sobie weźmiemy? Prawdopodobnie i tak mamy na sobie mocniejsze rzeczy niż to, co nam tu gdzieś wpadło po drodze. Zresztą bardzo łatwo można się temu przyjrzeć, wchodząc w wyposażenie. O, użyj lepszego LT. A nie, jednak wszystko jest już trochę lepsze, no dobra. I wtedy gra nam sama wybiera najlepsze przedmioty, jakie możemy na siebie założyć. Przy czym do końca nie wiem, czy jestem przekonany, że to jest najlepsze, ale no, skoro oni tak twierdzą. Tak, bo jeszcze mamy te dodatkowe moce, nie tylko punktowe, które warto mieć na uwadze.
Gdzie jest laboratorium?
To na pewno właściwe miejsce?
Udało mi się prawie włamać do sieci AIM. Coś ukrywają. Przygotujcie się, żeby zająć się siłami AIM.
O, zajmiemy się nimi.
No dobra. Ostatnio to był jakiś magazyn czy coś takiego.
Gaszę ci światło!
No dobrze, dreadboty, dreadnoty. O, walnik!
Jeden z ich agentów leży.
Bardzo dobrze. Wydaje mi się, że ten bot byłby dla nas największym utrapieniem, więc dlatego zabrałem się za niego w pierwszej kolejności,
Świetnie, kolejny agent trafiony.
dopóki mamy moc. Choć przyznam, że jest odczuwalna różnica. No! Ho, ho. Za dużo amerykańskiego wrestlingu, ale dobrze, no przynajmniej wie, jak walczyć z takimi jak ten tutaj. I co kolejny leży?
Wygląda na to, że AIM zamierza fizycznie usunąć jakieś próbki badawcze ze swoich eksperymentów. Zautomatyzowany statek transportowy jest przygotowywany do odlotu.
Nie! Jesteśmy tak blisko. Dostańcie się do desantowca, zanim odleci. Aktualizuję wasz HUD.
Okej. Brzmi jak miejsce, w którym chcielibyśmy się znaleźć. No, ta dalsza część bazy wygląda nieco inaczej. Ale jak widać, jest cwanie podzielona na arenę, chociaż samo przejście między nimi jest takie praktycznie niezauważalne, tak?
Omijam ich ochronę.
Bo winda, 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 winda.
W gotowości.
Tak? Drzwi, brama, przejść i można gdzieś sobie, o, przeskoczyć dalej.
Jak mamy to powstrzymać przed odlotem?
Nie wiem, czy zdołamy, ale mogę spróbować zmienić zaprogramowany cel podróży transportu.
Nie mamy już czasu, ale spróbujcie.
Wygląda na to, że zdążyliśmy w porę. Daj mi dostęp do jednego z tych terminali. Muszę kontrolować wszystkie trzy, by móc ręcznie sterować systemami nawigacji. Bądźcie czujni. AIM spróbuje odzyskać kontrolę nad punktami dostępu.
To ich problem, ich strata. Nie wiem, co ta podłoga tak się świeci. Czy warto ryzykować i stać przy tym? A nie, dobra, to jest po prostu do przejęcia, postęp hakowania. Czyli jak rozumiem, każdy z kolejnych poziomów, ale co na przykład, no właśnie, literka A należy do nas, ale literka B jest właśnie kontrolowana przez AIM, czyli jak się domyślam,
Oddział AIM odzyskał punkt dostępu.
czyli będziemy mieli dwie literki, to zaczniemy dużo szybciej hakować. Oddawaj nam literę B. I jak pójdziemy na literę C, to już w ogóle będzie ostre dopalenie. Gdzie jest literka C? Widzisz ty, Hulk? Czy ty nie ogarniasz, czym jest C?
A, już po wszystkim?
No siema, odejdź.
No i co? I było tak źle? O, my możemy nim tak hakować też, uderzać o puchę, tylko... Zdążymy? No jednak, co nasza koleżanka jest
AIM odzyskał jeden punkt dostępu. Zajmijcie się tym.
wygodna w takim przemieszczaniu się, no to nasze.
Oddział AIM odzyskał punkt dostępu.
Spokojnie, z jednym punktem to nawet punkty hakowania nie lecą, mam nadzieję. Ale na pewno spowalnia nas w wykonaniu misji. No zostaw tę literkę C. Dobrze, że mamy kumpli. To musi być ciekawa misja w kooperacji, <laughs> tak? Dogadać się.
Straciliśmy punkt dostępu. Odzyskajcie nad nim kontrolę.
Kto gdzie biegnie. O, cześć ekipo. No zejdźcie na dół. Trochę tego tutaj... O, powalony! A dlaczego? Hulk, chodź, chodź! Nawet nie zwróciłem uwagi na nasze życia. Hulk, wyleczę cię, jak nas postawisz.
Oddział AIM odzyskał punkt dostępu.
Hulk?
AIM odzyskał jeden punkt dostępu. Zajmijcie się tym.
No i tyle, no chwilę nas nie było i już jakie problemy się zrobiły, ale nawet nie zwróciłem uwagi na życie, chociaż dobrze wiedzieć, że w tych misjach wspólnych nie musimy się aż tak bardzo to przejmować. Dobra, lecimy po literkę B, bo już byliśmy tak blisko 100%. I wszystko zepsuli. Wszystko zepsuli, a co gorsza, to przejmowanie punktów na naszej głowie.
Słodkich snów, kochanie!
No, no.
Straciliśmy punkt dostępu.
Co nie zmienia faktu, że chyba mamy to.
Odzyskajcie nad nim kontrolę.
Masz to, Jarvis?
Tak, ser. Zostały 0,4 sekundy. Transport zjawi się w mrowisku w ciągu godziny.
Ech, wracajcie. Musimy się przegrupować i zdecydować, co dalej. Cóż, to nie poszło zgodnie z planem. Mamy kilka cennych próbek badawczych, ale AIM jest o wiele potężniejsze niż przypuszczałem.
Na dodatek więżą mnóstwo osób. Musimy ich powstrzymać.
Zgadzam się, Kamalo, ale potrzebujemy czasu na przegrupowanie. Gdy Tony wróci tu z Chimerą, będziemy w lepszej pozycji, by przejść do ofensywy.
Zgoda, ale nie możemy zwlekać w nieskończoność.
Dobrze, wróć do mrowiska i porozmawiamy, co robić dalej.
Wróć do mrowiska, ale to już w kolejnym odcinku. Nie wiem dlaczego, gdybyśmy wybrali kontynuację, to już rozpoczęliby nam następne zadanie, pomijając to, co mogłoby się wydarzyć tam przed nim. Więc widzimy się w mrowisku już na rozpoczęcie kolejnego spotkania, a tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej.